Cześć, siemanko. Zostałem znominowany przez Mateusza. Dzięki ci za nominację. Ja zaczynam nawijać. Siedzę sobie w domu, a tu było taka frajda, ale jednak nie jest, bo muszę robić sobie lekcje. A mi się nie chce robić tutaj lekcji, więc wolę sobie pograć w, w Fortnite. Wolę Fortnite niż piłkę. Wolę Fortnite niż i, i piłkę, bo mogę sobie pograć z kolegą. Mogę sobie pograć z kolegą, a ty nie możesz, bo musisz zapierdalać do szkoły. Ale nie musisz, bo jest koronawirus i się boimy. Tak będzie to wyglądać przez rok, a mi się już nie chce siedzieć z dupą na tapczanie. Więc to była moja szesnastka. Dzięki. Ja nominuję Cleo, Mateusza i Tfue. Dzięki, siema.